Kurde, co tu tak zimno? Co jest? Co jest? Przecież kopię kryptowaluty. Dalej leży, lel. Kurde, co jest? Co jest, kurde? Co jest? Co jest, kurde? Co jest? Każdy mówił, że A M D się grzeje, kurde. Że A M D tysiąc stopni osiąga na idle. I co, kurde, tu trzydzieści pięć kryptowaluty kopię na procesorze. trzydzieści pięć stopni, kurde. Tanie chłodzenie, ta tania pasta, co jest? Tania płyta główna. A tu kurde co? trzydzieści pięć. Ja mam tym ogrzewać pokój? Przepraszam bardzo, to jest nieporozumienie jakieś chyba. Trzeba, trzeba naprawić. Trzeba naprawić. Z-, z-, zanim wam powiem, jak naprawimy, to trzeba puścić dobre reklamy. Na YouTubie są bardzo dobre reklamy, no zobaczcie tylko. To tak, myśl, myślę, że bardzo dobre reklamy są na YouTube. Ciekawa akcja, bo mi się to nie zmieniło od przynajmniej czterech godzin. A może od przynajmniej trzech. W jaki, w jaki sposób zwiększymy temperaturę procesora A M D? Nie chce mi się podkręcać, więc zrobimy coś innego. Zaktualizujemy BIOS płyty głównej, bo jest stary i mi RAM chodzi w dwa tysiące sto trzydzieści trzech megahercach, kiedy kolega Corsair mówił, że będzie chodził w trzech, trzech tysiącach, więc no trochę, trochę się nie zgadza. Zrobimy to w sposób najbardziej profesjonalny, czyli zaktualizujemy przez Windowsa. No, na co liczę tym filmem? Oczywiście, że liczę na wybuchy i w ogóle. Myślę, że tu w rogu będzie gdzieś, y, tu lub tu Made with KineMaster napisane, żeby, że wiecie, bo to jest ten program, który uży-, używają wszystkie profesjonalne wytwórnie w powiecie. Taki tu powiat, że, żebym się nie zdziwił w sumie. Ale najpierw musimy się dowiedzieć, w jaki sposób to zrobić. Więc chyba muszę zmienić program. No więc fajnie będzie się dowiedzieć najpierw, czy mi procesor da radę, jak kopię kryptowaluty w tle. Panie, tam procesor, panie, kurde, trzy czterdzieści, trzy siedem, Turbo, Turbo Pro i w ogóle, więc yy, musimy się dowiedzieć, w jaki sposób dokonać aktualizacji BIOSu, a kto nam lepiej w tym pomoże jak, Blu-, jak YouTube. Tylko Blu-, tylko YouTube nam no, może w tym pomóc.
Hello everyone, I'm William from ASRock, and today I'm going to teach you how to check your ASRock motherboard BIOS version, update it, and clear the C M O S. When or why should I update the BIOS?
Podoba mi się ten soundtrack
You update your BIOS when a newer version is required. Now, we do not recommend that users update their BIOS if their system is already running normally. Now, there are three ways you can update. You can update from within the BIOS, under DOS, or under Windows.
No nie wiem, czy running normally, z jednej strony running normally, ale, ale no, z jednej strony nie działa.
When you're flashing the BIOS, please do not remove. Patience is key to a safe BIOS update. Before starting the update under Windows, please close all open programs. If your system is unstable under Windows, then please use another BIOS update method.
Chyba mój system jest stable.
Download the file for the Windows update.
Download the file, więc yy, kiedy ta strona jest po polsku? Mi się wydawało, że zawsze była po angielsku. Support Windows dziesięć. Ty nie mogę sobie na jakiejś starej płycie A T X-owej postawić Windowsa dziesięć? To jest, nie wiem, potrzebne w jakiś sposób. Czyli tutaj muszę zobaczyć listę obsługiwanych pamięci. Corsair. A ja wiem, jaki ja mam. Corsair Vengeance osiem giga. To są te, coś tu będzie napisane ciekawego o nich. To są te. High end, dożywotnia gwarancja i w ogóle. Ciekawe, czy C M K osiem G X cztery M. C M D, C M K. Chyba, chyba, chyba se, chyba se kupiłem pamięci, które nie są obsługiwane. No cóż. Trudno. Yy, wsparcie, BIOS. Przeczytaj uważnie, jak zaktualizować. Panie tam. A po co to komu? Update A M G AGESA dwa zero zero. Ja potrzebuję tą opcję. Dobra, czyli wszystko się sprowadza do uruchomienia aż jednego pliku. A te pamięci są nie, nie ten. Nie są... Yy, wychodzi na to, że nie są kompatybilne z tą płytą główną, ale to jest do końca niepotrzebne. Podobno to mi się przyda. Ale ja nie mam Vegi, ja mam Nvidia. To chyba mi to nie jest potrzebne. Ryzyk fizyk. Robię to bez tego. Nie jest mi potrzebne Radeon Vega Drivers. Teraz dobrze będzie wyłączyć wentylatory. Dobrze będzie zakończyć to. Ile mam stopni procesora? Nieźle spadają.
O kurde, wzrosło. Dobrze jest zamknąć to. Dobrze jest też zamknąć całą resztę, kurde, niepotrzebnych do końca tych programów. Myślę, że dobrze będzie też usunąć jakieś niepotrzebne te podłączone do komputera. Chyba to wszystko. Znaczy gdzieś tam jest jeszcze jakieś gunwo, ale spokojnie. Damy sobie radę chyba. Możemy, myślę, zacząć proces. Myślę, że mogę już sobie zbrikować komputer. Make sure you are not over overclocking your system. No, wydaje mi się, że nie. Bardziej jest downclockowany. Ale dobra, zobaczymy, co się stanie. Nie no, trudno się trochę ogarnia biały tekst na czarnym tle. Pan z ASRocka mówił, że patience is a key ingredient. Jak ROM file information does not match system BIOS. Co? To nie, no to się boję. To się boję. Chwila. W końcu ASRock daje taką fajną aplikację. Jest. Pobieranie BIOS. Myślę, że przez ASRock Update and App Shop myślę, że, że nic nie może pójść nie tak. Tutaj kolega Xaltar napisał, że you can go ahead and press, press Y to continue the update. Yes, I'm sure about that. I przestała mi myszka działać. Chyba się komputer zaciął. Ciekawa akcja. To chyba, chyba sobie nie zaktualizuję tego BIOSu. A nie, czekajcie. Check ROM layout changed. ASRock, to znaczy podobno mogę dać Y i nic się nie stanie. Szczerze się trochę boję. Wejdę na yes no button i on mi powie. Uwaga. Odpowiedź brzmi, o kurde. Dobra, uwaga. Klikam Y.
Are you ready? No. Udałem, że nie jestem ready. Z tego, co udało mi się wywnioskować, to całość miała wyglądać inaczej. Ale nie wiem, może to jakiś nowy system aktualizacji. Może, może będzie BIOS się aktualizował przez Windowsa. Śmiesznie będzie. A wychodzi na to, że nie. Pierwszy raz update'uję BIOS w, w, w swoim życiu. Podoba mi się ta akcja, że ten program jest z dwudziestego szóstego Yy, co? dwudziestego szóstego października dwa tysiące siedemnastego. Wiecie co, mam pomysł, bo trochę się jednak boję mimo wszystko. Więc pobiorę ten plik jeszcze raz, ale z angielskiej strony ASRocka. Zgaduję, że te pliki są takie same, ale... Ale co tam? Zamkniemy to. I patrzymy teraz, jak się brikuje płyta główna. Aha, bo w ogóle się wyłącza ta, w ogóle się myszka, w ogóle się myszka wyłącza i wszystko, jak on readuje flash. Prawdopodobnie robi to specjalnie, żeby nic nie zepsuć po drodze. Pewnie tak jest. Ale nie wygląda na to, że zoom będzie działał kiedykolwiek poprawnie na w przypadku tego aparatu. Wygląda na to, że jak go wyłączę, będzie napisane: funkcja zoom nie działa poprawnie, skonsultuj się z serwisem. Don. Y. System is going to shut down. I'm ready. U. Teraz zamyka, a nie ten. Pewnie będę musiał go włączyć. Dziwny system, no, ale ja tam się nie znam. Włączył się sam.
Nie podobał mi się ten dźwięk, ale... Ale okej. Nie brzmiał on zbyt przyjaźnie, ale ja tam się nie znam. Brzmiał jakby... Jakby BIOS już, już, już nie żył, ale chyba dopiero będzie nie żył. Ja się cały trzęsę tak ogółem. Nie wiem, być może to niepotrzebnie. Chcę zrobić snapa, ale nie mogę. Nie da się, nie da się zrobić snapa. Nie da się. Nie da się, widzicie to? Widzicie to? O, teraz się udało. Podoba mi się ta sytuacja, ale wolę nic, nic nie ruszać. Że ta klawiatura tak fajnie się trzęsie, że aż ją słychać. Myślę, myślę, że, myślę, że skończy się tak, że rzeczywiście będzie ten napis Made with KineMaster, kurde. Ja już chyba, mo- chyba już mogę pobierać tego KineMastera. Chyba już, chyba już mogę zacząć. Myślę, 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 że wszystko, że będzie jakiś power failure, fa-, failure i w ogóle i się zapali ta płyta główna. KineMaster, Pro Video, no widzicie, on, on jest pro, nie to co ten Vegas. Nie to co ten Vegas dla idiotów. Next Streaming Corp. No ja myślę, że, że ten... Myślę, myślę, że KineMaster profes-, widzicie, no widzi, widzicie? Professional, Professional Video Production on the go. No KineMaster to jest naprawdę profesjona-, profesjonalny ten, profesjonalny ten dla prawdziwych profesjonalistów, a nie jakiś Vegas taki, co ja używam. czterdzieści cztery mega i taki Vegas ile zajmuje? Widać, że Vegas dla idiotów. Chyba już wiem, jak zrobię nowe intro. Ja już wiem, jak zrobię nowe intro. Ja już wiem, jak zrobię nowe intro. Uwaga, zaraz będzie sto procent. Ja nic nie zrobiłem. Patience, tak mówił pan w ASRocku. Uwaga, wolę wcisnąć teraz to Del. Wolę wcisnąć to Del, żeby coś sprawdzić. I uwaga, uwaga, D D R cztery dwa tysiące sto trzydzieści trzy. Czyli nic się nie zmieniło. Wszystko jest <laughs> takie samo, jak było. Czemu jest D R A M frekwencji na auto? Czemu nie jest na tyle?
Czemu nie jest na tyle? Dobra, kiedyś, kiedyś to naprawię. Ale widać, że się rozdzielczość zmieniła, bo wszystko się stało nagle, nagle ostre. I muszę zmienić H D D. Chwila, chwila. Teraz się boję, że mi się trochę nie, nie ten, że mi się nie uruchomi system, ale tam zawsze jest Linux, tak? Na, na pendrive'ie gdzieś. Teraz jest przynajmniej ostre to logo ASRocka. Wcześniej nie było. Podoba mi się to, że jak, mi się, jak się ten komputer włącza, to, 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 to brzmi bardziej jak ten. Bardziej jak wiertarka. No i proszę bardzo, kurde, ASRock to jest, to, to jest firma ASRock, a nie jakieś tam Asusy. Tak, wszy-, wszystko poszło jak z płatka. Ale ten dźwięk na początku instalacji BIOSu to był spoko. Naprawdę, ustawię se na sygnał S M S-a. Czy to naprawdę wszystko musi tak buczeć? Czy to musi tak buczeć? Naprawdę to musi tak buczeć? Pytanie, czy się Windows uruchomi. No, no to jest typowe. I mi się zaraz skończy nagrywanie. No, było czekaj, ale nie wiem, jak pamiętacie instalację ramu z Lixem, to kończyło się to tym, że po pewnym czasie był po prostu blue screen. <laughs> Więc było fajnie. Ale wychodzi na to, że działa. Jeszcze się muszę dowiedzieć, w jaki sposób sprawdzić info o tym, jaki mam BIOS. Chyba w D X Diagun mogę to zrobić. Pozostawię to bez komentarza może. Pozostawię to bez komentarza. Windows R, D X. I chyba jednak będzie trzeba zrobić film w tym Vegasie dla idiotów. Smutne. Szkoda. Chciałem w końcu się nauczyć KineMastera. W końcu to jest prawdziwy program dla profesjonalistów. Chciałbym wiedzieć, jaki był, jaki tam był w tle ten, ten, ten soundtrack. Producent systemu to be filled by O M. Model systemu to be filled by O M. To dobrze świadczy o firmie ASRock. Yy, mamy BIOS datę. A BIOS datę się zgadza, czyli trzeciego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Wersja pięć zero zero E. Problem jest taki, że taka wersja nie istnieje, ale spokojnie, to jest do końca nieważne.
Wszystko się chyba zgadza. Chyba. Nie no, wiesz co? Wiesz co? Samsung, wiesz co? Ty weź się, Samsung, ogarnij się, Samsung. Weź się ogarnij już, Samsung, proszę. dwadzieścia dziewięć stopni, czyli się chyba wszystko zgadza. Czyli chyba nic się, chyba nic, nic się nie zepsuło. Przynajmniej mam taką nadzieję, że się nic nie zepsuło po drodze. I mam nadzieję, że A M D mi się zacznie grzać. Ale, ale dźwięk naprawdę <laughs> fajny, jak, jak, jak się aktualizuje BIOS. Jakby ktoś się zastanawiał, to tak. Temperatury wzrosły. To tak naprawdę wzrosły. Dziwi mnie to trochę, ale już wam powiem, dlaczego chyba tak jest. Po pierwsze, wtedy było otwarte okno i ten. I wtedy kopałem na tylko czterech tych C P U korach. Teraz kopię na pięciu. Czyli, że jest różnica. I zauważyłem też, że C P U fany w ogóle zwolniły, nie wiem dlaczego. Temperatury wzrosły tylko nieznacznie, więc nie wiem. Nie do końca wiem, jaki jest ten. Dlaczego tak się stało. Więc być może nawet i temperatury spadły, koszt spadły i są niższe wartości wentylatorów. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Ale cóż, nie wiem, mi to nawet pasuje, że są niższe wartości. To znaczy, ja ich nigdy nie słyszę, więc w sumie mi to nie robi różnicy, nigdy to Silentium P C nie słyszę, więc... I myślę, że można już powiedzieć doskonale, że, że, że cały ten Made with KineMaster to, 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 to jeden wielki blef. I możemy chyba wrócić do normalnych soundtracków, mam taką nadzieję. Tak? Więc puszczę normalne soundtracki. Dziękuję, dobranoc. Już nie, już nie będę robił takich, już nie będę robił takich złych przybliżeń na twarz, ok? Już takich, już takich przybliżeń nie będzie na twarz. Tak? Mam nadzieję.
Turn up, let's go. Turn up, let's go.
Turn up, let's go. Turn up, let's go. Turn up, let's go.